Partnerzy osób uzależnionych mnie za to znienawidzą, ale powiem to wprost. Seks z osobą w nałogu to nie bliskość, to przedstawienie. Tani teatrzyk na jednej scenie, łóżku. Nie myl chwilowego zrzutu napięcia z intymnością czy bliskością. Jeżeli ktoś żyje od flaszki do kreski, to ten seks to tylko sposób, żeby nie rozmawiać. O bólu, o samotności, o tym, że się rozpierdala. To nie ogień, to gaśnica. Chodź do łóżka, żebym nie musiał gadać, że się sypie w środku. Daj mi ciało, bo sam nie wiem, co czuję. Może to coś zagłuszy. Chodź na seks, bo udajemy, że to uczucie, a nie desperacka łatka na samotność. I wiesz, co jest w tym wszystkim najbardziej pojebanego? Że oboje w to wchodzicie. Jedno trzyma maskę zakochanego, drugie gra rolę ratownika. Taka zgoda na obustronną emocjonalną ściemę, bo łatwiej jest bzykać na niby, niż rozebrać się z emocji. A po wszystkim? Niezręczna cisza i ten żenujący moment, kiedy oboje wiecie, że to niczego nie naprawiło. Bo widzisz, flaszka lub dragi nie zadają pytań, a prawdziwy partner mógłby. Więc łatwiej jest zaglądnąć komuś w majtki niż głęboko w oczy. Chcesz prawdziwej bliskości? To zacznij od prawdy, od trzeźwości i od obserwacji tego kanału.